Jak po prostu sobie patrzę na tego Toada, to myślę sobie, no najlepszy zawód dla niego to byłby taki maszynista pociągu. Hej, ja jestem cydi, to jest kapitan Toad. Jego przygody, jak to ślicznie wygląda. Jesteśmy na... O, w ogóle co? W każde tak mogę wejść? Dało się to jakoś rozpoznać? Już po prostu czekam, aż będziemy mogli podeptać ten śnieg kiedyś. Albo nawet celownikiem to robić. Tego akurat nie możemy. Czy ta rzodkiewka jest jakaś wielka? Nie, nic z tych rzeczy. Czy ja tu jakąś szaloną reakcję łańcuchową właśnie zrobiłem? Oj, to w stu procentach jest poziom skradankowy. No, bardzo, bardzo mocno to na każdym kroku czuć. Ale raz sobie go spokojnie przejdźmy. I też zrobienie tego tak, aby nas żadne szajgaje nie wypatrzyły, nie powinno być zbyt dużym wyzwaniem. Ale jak to po prostu fajnie wygląda. Cała ta gra wygląda ślicznie. Toad odkrywca, czy, czy jakiś tam. Co z tą gwiazdką? No chyba nie za wiele, jak na razie. Cały czas będę sprawdzał, czy takich szalonych, ukrytych interakcji tu nie ma. Jak na razie zwykle ich nie widać. No ja widzę to akurat. No właśnie, właśnie, jakie to jest fajne. Niby tylko taki... I nawet on prosto do rąk nam wpada, tak? O wszystkim tutaj pomyśleli. O każdym małym szczególe, tak aby najbardziej cieszyło, no. No to jest po prostu super. To jest tak bardzo super. Mm. A, taka ściana mnie tu blokuje. No to co? No to przejdziemy sobie naokoło, no bo przecież czemu by nie? Kto nam zabroni? Shy Guye? No Shy Guye to nam będą zabraniały wielu rzeczy. Kolejnym razem. Myślę, gdy będziemy starali się zrobić to po cichu. Tak po prostu mogę sobie tym przesuwać. Jest ten poziom całkiem spory. Zaskakująco wręcz. Oj, to mnie wypcha. No, muszę tu jakoś rozkminić, jak z drugiej strony się dostać. To się otworzy? Sam nie wiem, od czego zacząć. To wydaje się bardzo mocno dalsza część tego poziomu. Będziesz mnie gonił? No w sumie nieważne. Ale takie najsensowniejsze wydaje mi się, żeby rozpocząć od tej strony, że tu będzie jakaś poboczna po prostu rzecz. Aha. Tu mnie nie wypuścicie niestety. Ale to nie szkodzi, gdy mogę zrobić coś takiego. Muzyka jak prosto ze Splatoon. Przynajmniej ta stylistyka jej. Czy styl po prostu. Mm, takie przesuwanie. Też niby taka częsta dosyć rzecz w tych Marionowych gierkach. Takie tetrisowe zabawki. A, po prostu. I sobie zrobimy most, ale tak się jeszcze zastanawiam, co z tym zrobić. Ale pamiętajmy, że mamy tutaj magiczny celownik, który tutaj akurat nie jest zbyt responsywny. Trzeba dużo czekać pomiędzy każdym jednym uderzeniem.
O, to akurat nic nie służy. Tak, tak. Nie zdziwię się, jeśli jeszcze jakimś, jakieś sekrety pod tym będą schowane. Tu się bałem, że to mnie jakoś rozgniecie. Na szczęście nie. Hmm. No muzyka jakby budowała do czegoś wielkiego. Znaczy jakby pasowała do czegoś wielkiego i coś wielkiego się teraz takiego dzieje trochę. Ale le, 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 leciutko. Z tym wszystkim. Znowu to! Jeszcze nie wiem do końca, do czego chcę to wykorzystać. Nie ma też tego bardzo dużo, żeby zabić wszystkich. Chcę to zrobić, zdążyłem. Zdążyłem, zdążyłem. Ej, no to po prostu zachęca do eksperymentowania, gdy się gra. Zachęca do zbierania wszystkiego, ale w taki najbardziej zdrowy sposób, który nie wydaje się żadną przeszkodą, a tylko wzbogaca tą roz- rozgrywkę, tak? Ten system misji pobocznych. Do zamku twojego polecimy? Na jakąś górę, na jakiś wulkan? Co jest? Odpowiedzi zbyt szybko nie dostaniemy. No, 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 właśnie, właśnie, jak mówię. Te poziomy są krótkie, więc nie zrobienie wszystkiego nie przeszkadza, bo można sobie wsiąść jeszcze raz i przechodzić je fajnie po raz drugi, ale zarazem fajnie przechodząc je po raz pierwszy się próbuje odkryć, co trzeba zrobić, żeby zrobić wszystko w nich. I jest ogromnie fajnie zobaczyć, że się zrobiło wszystko po przejściu takiego poziomu. Dobra, to jest dopiero wieża. Nie od razu boss nas wita. Chyba. I nie wiem, czy to pierwszy raz, kiedy widzimy jego imię. Wingo się nazywa i jak żeby inaczej. Toadetę nam zabrał. Nie wiem skąd, nie wiem, gdzie Toad tutaj żyje. W sumie. Nie, nie rozumiem Toadowego języka, przepraszam ciebie. Nintendo o napisach nie pomyślało, ale to mi bardzo wygląda na bossa jakiegoś. Tym razem nie na dziesiątym, czyli dwudziestym poziomie, a, a nieco wcześniej. No spróbuj się tutaj schować właśnie. Wywiałoby cię to faktycznie poza planszę, gdyby zdążył cię złapać, czy co by się stało? A... No nie, nic to nie zrobiło. Ale w sumie nie zaszkodzi spróbować jeszcze raz go rzucić, ale no raczej na czymś innym akurat ta walka polega. Dobra, tutaj nie jest w stanie mnie zwiać. Mm, dawaj, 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 zanim zacznie. Oj, ale właśnie, właśnie. Zrobiliśmy sobie w taki sposób fajną tutaj tarczę. No w sumie, dobra, myślę, że będzie osiem rzutkiewek z tego. Ale nie, nie jest to taka typowa walka, żeby rzucać w niego, a coś innego.
Dobra, z takiej strony no to nic mi to nie przeszkadza. Zajrzyj, czy tam się nic nie chowa. Hmm. To w sumie coś nowego. Z tej strony nic nie, nie widać. A, na tym to polega. No to co, niestety zmarnowałem okazję. Ale jest to, jest to bardzo interesujące faktycznie. A spróbujmy przy takim przybliżeniu pograć sobie. Dla tutaj lepszego efektu. Hmm. Dobra, dobra, dobra. Tutaj raczej, raczej to jest najlepsza rzecz. Okej. Może i fajnie to wygląda, ale sprawia, że dużo łatwiej się pogubić z tym wszy... A w sumie mogę tak zrobić po prostu. Mm. I też teraz będzie z dobrej strony. Ostrożnie, ostrożnie. T, E, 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 raz, okej. Już mnie prawie miał. O, jednak nie za każdym razem. O dziewięćdziesiąt stopni się przesuwa. Czasami potrafi zaskoczyć z tym wszystkim. I dwie strony naraz minąć. Leciutko. Mm, no tu poczekać muszę niestety. Oj, a to się przesunie do mnie? Powinno w sumie, nie? A to szkoda. Mm, no muszę poczekać sobie, aż tu przyleci. Czy może jednak zawsze się po jednym takim, po jedną stronę przesuwa? No w sumie nie wiem sam. Już teraz. Mamy trochę do zrobienia w tej chwili. Um, nie wiem, czy tam coś więcej jest. Załóżmy, że nie. Te wszystkie monety pominąłem. Mam nadzieję, że to nie jest poziom typu zbierz wszystkie. Jest tu coś w środku? Jest przejście dalej. Nie, nie wiejesz mi tu? Ej, ja bym cię zaprosił jednak mimo wszystko. Bo jestem bardzo ciekaw, czy tu na dole coś się nie chowa. No tak teraz patrząc nic nie widać. Chyba że jakiś niewidzialny, złoty grzybek na przykład. No może nie tym razem. Toadetta już lecę. Już lecę, lecę, lecę. Jak to zrobimy? Wystrzelę w niego? Wow! Coś czuję, że zaraz te złoto stracimy. Chociaż nie mam pojęcia. Co mam robić? Po prostu spróbować nie zostać rozwianym? Okej, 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 to bolało. To bardzo bolało. Łap za to. E. Okej, <laughs> wielkie rzodkiewy. Szkoda, że to nie do końca wyszło. Ale jeden kryształek gdzieś się pominął. Dawaj, dawaj, nie trafię raczej. A jednak. Jeden raz chociaż. Wycentruj celownik. Nie ma kolejnych. Najbardziej się boję właśnie tych, które mi na głowę zrzuca. Ale w sumie i zrzuca. Ale także to my je wykorzystujemy do tego, żeby z nim walczyć. Idealnie, no tu już nie dogonię go raczej. A może, może jednak?
Byle nie zaczął jakoś tutaj mocno mnie atakować, gdy ja te rzodkiewy wyciągam. Połaskoczyć się jak tylko się da. <laughs> Dzięki za to, Toadette. Bardzo miłe. Mm. Jak się pokręcę, żebyś... Żebyś zaczęło być smutno z mojego powodu. Jak bardzo mnie wykańczasz. Po prostu byś się poddał i nie chciał mi więcej robić krzywdy. To by było chyba całkiem w stylu Nintendo. O, jak mnie zrobił! Nie, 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 nie. Uuu, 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 zdążył. Nie zmieniaj, proszę cię, stron tak brzydko. Dobra, teraz po prostu poczekam, aż właśnie stronę zmieni na taką, która będzie dla mnie w miarę wygodna. Nie! Wow! Wow! I tu nawet mi się faktycznie może zakręcić w głowie od czegoś takiego. Nie wiem, jak duży zasięg jest tego. Wtedy raz udało się niestety chybić. Jest jakiś sposób, żeby przewidzieć, gdzie się pojawisz? Raczej nie. Mm, zjadł po prostu mi tą rzodkiewkę. O, gdy mamy pełne życie. Dodatkowe życie wyrzuca. Raz, dwa i trzy. Jedno w ogóle poza moim zasięgiem trochę. O, a ty za to. Ej no. Wydaje mi się, że wtedy go dużo razy więcej trafiłem. Sam nie wiem. No dawaj, dawaj. Ech, tutaj to bogactwo nie obchodzi. Chociaż w sumie szukają tutaj skarbów. Tropią je. Ale robią to dla zabawy, a nie dla samych skarbów. Takie to toady. No, ale to jeszcze nie koniec. Zaraz, co? Lecimy do kosmosu? Tam będzie kolejny rozdział się rozgrywał? Hmm. Okej. Okay. Co się dzieje?
No. Co się dzieje? No. Co się dzieje? Um. Co się dzieje? Nintendo? Nintendo? Ja nie wierzę, że mi się gra w dwie godziny skończy. To pierwszy rozdział co najwyżej, ale co to za napis? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? No nie może ta gra dwie godziny trwać przecież. Halo? Co jest? Jezu, ja po prostu nie wiem, co mam myśleć o... Nie, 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 no, moja głowa w tej chwili nie działa, gdy ja widzę napisy po dwóch godzinach gry. Niecałych chyba nawet. Co jest? Nintendo! Gdzie moja gra? Ja wiem, to było wspaniałe. I wolę dwugodzinną wspaniałą grę niż ośmiogodzinną nie tak wspaniałą grę. Ale, ale to jest po prostu jeden wielki żart. I chcecie mnie nabrać, tak? I to był koniec pierwszego rozdziału. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No właśnie. Fu. Już się bałem przez chwilę, że oni z tym serio. Ale w sumie to... W sumie to ja nie rozumiem. Koniec pierwszej książki. No właśnie. Fu. Dobra. Jak mi ulżyło teraz. Wow. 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 Dobra, dokończmy to. Ile tych epizodów jest? Nie wiem, pewnie ze... O, coś takiego. W sumie trochę przez przypadek to wyszło. I w sumie to też siedemdziesiąt monet tutaj było potrzebne, tak? Jeśli dobrze pamiętam. Więc to, to też już tyle. Nie wiem w sumie, jak ja to pominąłem. Niby to było oczywiste, że to się nie mogło skończyć w dwie godziny, ale z drugiej strony pss, nigdy nie wiadomo tak naprawdę. Bo no, nieczęsto się spotyka napisy po pierwszym rozdziale gry takie pełnoprawne, tak? To nie jest gra epizodyczna w końcu, znaczy właśnie jak się okazuje, to jest gra epizodyczna. Ha, ciekawie. Ale co, drugi epizod to całkowicie nowe zasady? Nie? Myślę, że jak na tą kolumnę spadnę, to coś się stanie. Tak wyglądała całkiem ciekawie. Mm. Ale to nie jest jako, że taki pierwszy poziom, tak? Tylko takie intro. Ja nie wiem co, trochę co się dzieje. Ale czy teraz faktycznie tutaj Toadetta będzie z nami cały czas? Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze. Więc co, pierwszy wielki zły rozwalony, ale jak się okazuje, on to wszystko przeżył. Jest nieśmiertelny, cały czas nasze gwiazdki chce nam zabrać. Dlaczego? Nasze gwiazdki cenne. To ten sam, prawda? No raczej.
I teraz drugi rozdział Toadetą będzie i ona go ratować będzie. Ej, fajne. Kapitan Toad dwa Treasure Tracker? Co? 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 Co ta gra robi? Jakie to jest fajne, ale jesteśmy Toadetą. No bo czemu nie? W sumie to. A coś innego potrafi, czy nie? Są zjeżdżalnie, to w sumie nowość. Wow, wow, ta gra jest najlepsza. Ta gra jest po prostu... Yo, Charlie! Charlie, najlepsza postać ze świata Mario. Co tam, Charlie? <laughs> Jeszcze poszedł się zabić, przepraszam. Chyba nie lubi, gdy się dobrze o nim mówi. Sorry, nie chciałem. Zjeżdżalnia na tamtą stronę. W ogóle to są jakieś ulice takie zabawkowe. Co, co, co ta gra? E, nie, nie, jeszcze poczekaj z tym. Bierz tą rzodkiewkę. Morduj biedne Shy Guy'e. Oj, ja tam chyba nie chcę już od razu lecieć. Poziom wydaje się całkiem spory. Mm. Pozwolicie mi w ogóle jeszcze mocniej przekręcić? Nie. Są tylko chyba tutaj dwa ustawienia tego. Mm. No jeszcze bym się rozejrzał właśnie. Mniej więcej przynajmniej. Czy mogę po tych zjeżdżalniach chodzić, czy nie? Zależy pewnie od tego. Nie, po żadnych nie mogę. Dobra, nieważne jak jest pochyłe. Myślę, że po niektórych mi pozwolą, po innych nie. A jak się okazuje, po żadnych nie mogę. Charlie! Charlie! Mógłbyś mi pomóc? Nie? Myślałem, że o to będzie chodziło. Że muszę zatrudnić ich do rozbijania mi klocków. I właśnie, właśnie o to chodzi. Nie zawsze, ale czasami. Mm, no jeden został nierozwalony. Tych złotych rozwalić się w ogóle nie da, chyba że rzodkiewka jest na tyle silna. No, jak można było się spodziewać, no rzodkiewką cegły nie rozwalisz. Nieważne jakbyś próbował. Za to jakiegoś wstydliwego gościa już jak najbardziej możesz. Pokaż mu rzodkiewkę i unicestwisz go z tej planety. Raz na zawsze. To już będzie chyba wyjście. Chociaż nie wiem, ten poziom wydaje się całkiem ogromny. Tam już Charlie na dole. Spokojnie, panowie. W tą stronę, no raczej. Oj, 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 trafił. Mogę tam zeskoczyć, ale raczej nie chcę tam... Jakie to jest wszystko duże? Tam coś było. Tam jak najbardziej coś było. Leć. Kryształki dwa. To już wyjście. Złoty grzybek. Charlie, spokojnie. My tu mamy co nieco do przedyskutowania. Jeszcze. Nie, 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 nie. Charlie. Się zdenerwował. Mm. Dobra, ja ci każę tutaj zeskoczyć. Co ty na to? Nie chcesz? Um. Nie, nie za bardzo wiem, jak to zrobić.
Dobra, a przynajmniej się dowiemy, jaki był sekretny. Znaczy, no wiemy, że zdobądź sobie złotego grzyba. Co w takim razie może być tutaj trzecim epizodem tej gry? Że faktycznie we dwójkę będą biegać? No, tak by mogło być. Ale gdzieś na początku tej planszy... O właśnie, właśnie, właśnie! Dobrze, że jeszcze się rozejrzałem. Więc to będzie wszystko. A druga potrzebna nam rzecz jest na samym końcu. Jest właśnie tutaj pode mną. Tak jakbym stąd miał zeskoczyć. Czy ja dobrze rozumiem? Czy naprawdę o to chodzi? Jeśli tak, to jest całkiem znakomite. Oj, Charlie, co ty na to? Oj, nie trafiłem. Trudno, <laughs> lecisz. No, Charlie to taki głuptas straszny. Ale ciężko go nie lubić. Za to. Naprawdę wydaje mi się, że musimy tutaj zeskoczyć. Troszeczkę się boję. Bo jak tu się czegoś takiego nie bać, ale no... Spróbujmy! Okej. Obrażeń od upadku tu nie ma. I wszystko w taki sposób zdobyte. Nie wiem, czy już mówiłem, ale ta gra jest całkiem cudowna. Ale to z tym zakończeniem i zmiana postaci w ogóle tak po prostu sobie zrobili, bo... Bo Nintendo. Drewniane, drewniakowo. Tylko ja nie za bardzo wiem, jak to rozumieć. To mi wskazuje trochę na taką może zmianę jakoś grawitacji. Takie pniaki. Przycisk jakby może miało być tu się znowu dwiema postaciami, ale jeszcze żadnej tutaj wisienki nie widzę. Nie, to po prostu są takie przełączniki proste. Klucz do zdobycia. No to są chyba przeciwnicy, którzy też w trzy D World byli, wydaje mi się. Mm, uciekaj, uciekaj. Tam na górę wskoczyć będzie trzeba z drugiej strony. Ale to jeszcze kiedyś. Mm, tutaj na dół. No też nie za bardzo jest jak zejść. Może tutaj naokoło mi, mi pozwolą. W sumie tutaj jeszcze... Nie no. Nie wiem jak się rozejrzeć, no i nic nie widać. Czekaj na nich. No wszędzie są tu jakieś ograni- ogrodzenia, ograniczenia nie pozwalające na dół zejść. Mm. Wow, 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 już jeszcze mnie goni dalej, nie odpuszcza nigdy. Za nic w życiu, jeszcze mnie tutaj do samego końca chciał dobić. Ciekawe, czy da się go rzucić takim oto kluczem i w taki sposób go rozwalić. Nie zdziwiłbym się. Zaciąłem się na drzwiach. Oj, to będzie przerażające. Dobra, ustaw sobie celownik w miarę na środku. I teraz łap tą piranię najszybciej jak to tylko się da. Tam oczywiście da się przejść już do wyjścia, ale nie na tym. Teraz nam zależy. Teraz nam zależy na tym, żeby zdobyć sobie wszystko. Nie gonicie mnie do samego końca. Aha, dobra. Z dołu też tutaj można było bez problemu wejść, ale to był dużo fajniejszy chyba sposób na to.
Złap za niego. Cofaj się szybko. Jakieś rzodkiewy może? Hmm, no już za daleko poleciał. Liczyłem na jakiś cieka- ciekawy sposób na dorwanie go. I może akurat jakieś dodatkowe wyzwanie w tym poziomie to rozwalenie wszystkich piranii. Ale na to już chyba troszeczkę za późno. Hmm. Jeden środkowy nam został, no ale w takim otwartym poziomie, no to nieważne, który jest który. Ta kolejność, no, jakiej się zbiera. No to by było fajne, zaskoczyć tutaj na niego. I właśnie, jak, jak powiedziałem, tak też się stało. Było to fajne. Było to bardzo, bardzo fajne. Aha, krecik. W porządku. Rzodkiewa, rzodkiewa, rzodkiewa trzecia. Krecik, trzymaj. Albo nie trzymaj. Ja ciebie trzymam. Dobra. Nie ma już żadnych piranii, które by nam nas nastraszały ciągle. Czy ona ma większą tą latarkę na głowie, czy mi się wydaje? Nie wiem. No, dobrze myślę. Pięknie! E, oj, no tego możemy po prostu sobie rzucić. Bez problemów większych. Wydaje mi się z drugiej strony, że można po prostu skoczyć mu na głowę. I nawet jeszcze ryzykownie... Ej. Nie mogę zejść na dół, gdy coś trzymam. O Jezu, tak źle, tak, tak źle to wszystko się stało. Bo gra z jakiegoś powodu nie pozwalała mi zeskoczyć na dół, gdy rzodkiewkę trzymałem. To wydaje mi się takie spore niedopatrzenie. Bo chciałem mu zeskoczyć na głowę, ale to się nie dało. Jakby się nie udało, to bym rzucił mu na głowę, ale się, się nie dało. Jest, przynajmniej tyle na dzisiaj. Sporo, sporo się działo. Szalonych rzeczy. Okazuje się, że ta gra to więcej niż jedna gra. I ile tych gier tu będzie epizodów tak naprawdę? Zobaczymy. Oj, to jest świetne jeżdżenie tym wagonikiem, to strzelanie. No ta gra jest świetna. Hej, ha.